Cześć, witajcie z tej strony TheEndRok, a jest ze mną Dosia.
Cześć wszystkim.
Moi drodzy, dzisiaj przyjechaliśmy tutaj z innej wsi, takimi oto ciężarówkami pożyczonymi z Dosią.
No.
No i moi drodzy, zakupiliśmy pierwsze zwierzątka tutaj.
<laughs>
Świnka Peppa, widzicie tutaj przez kratki.
E,
<laughs> Dosia, chodź zobaczysz.
tak, ojeju.
Widziałaś już? Kupiłem, kupiłem zwykłe, nie?
Aż tak to ich nie widziałam. Jakie ty, to jakieś maciory chyba są.
<laughs> Takie wielkie.
No, naprawdę. W ogóle, wiesz co, Rok, teraz tak, wiesz co ci powiem?
Jeszcze masz drugie piętro na górze. trzydzieści dwie sztuki chyba. Słucham.
Na co uwagę teraz zwróciłam?
Na co?
Kto się normalny na zakręcie zatrzymuje?
Oj, Dosia, Dosia, to jest tylko wieś tutaj, to tam wiesz.
<laughs> Tam. Mhm.
Dobra, i ty, Dosia, dzisiaj będziesz jechała takim oto pojazdem, nie? Dalej jedziemy.
No, cud, że te belki, słuchajcie, nie pospadały póki co.
No one tam, wiesz, przyklejone są, nie?
Przyklejone.
Tak.
<laughs> Ta na super glue.
No nie, no co tu, dobrze jest, Dosia.
Dobra.
Na żyłkę złapane dookoła. <laughs> Tylko tam zakręty, wiesz, uważaj, nie?
Nie no. Tak, oczywiście, pewnie.
Yy, dobra, Dosia.
<laughs> Tak?
To co, jedziemy? Będziesz jechała pierwszą może, co?
Ja pierwsza?
Mhm.
No dobra. Okej, ale powiem...
Bo ja jestem dłuższym zestawem, ja się muszę mocno w zakrętach tam łamać.
Okej, a powiem ci, że podoba mi się takie jeżdżenie ciężarówką. E, czekaj, tu prosto.
<laughs> Tak, tutaj prosto.
Dobra. Ty, bo ja nawet nie wiem, gdzie mamy jechać.
Dobra, wolne.
Znaczy, jak tutaj...
No na farmę naszą.
Ojejku, to ja nie pamiętam. Tutaj chyba w lewo?
To odpal sobie, jak coś G P S, nie?
Nie, prosto. No właśnie mam, ale dobra.
Bo tutaj się nieraz można zgubić, tylko uważaj na drzewa, na wszystko, wiesz.
Wiem, wiem, oczywiście, że wiem.
Tutaj ja jeszcze mogę sobie pojechać tak normalnie, ale potem to będzie dużo za-, oj, jakiś, dobra, zapis był.
Dobra.
Ale potem to będzie dużo y, zabawy.
No.
To się tylko tam hamuj, bo ty nie wyhamujesz takim.
Jak nie wyhamuję?
Bo na zakręcie to się możesz przewrócić. Jak się przewrócisz, to już, to już koniec, nie?
No dobra. Oho, a tutaj uważaj, bo są te płyty.
A ja też, wiesz, zwierzęta tutaj wiozę, więc sama rozumiesz.
<laughs> Ojejku, jakie zwierzęta wiozła, to chyba by poumierały po drodze. <laughs> Wstrząsienia mózgu, mózgu by dostały.
O teraz...
Ej, teraz w prawo.
<laughs> Ale widoki, moi drodzy, normalnie.
W prawo, Rokha, jadę.
<laughs> Chyba tak, tak.
Tak, pojadę w prawo.
Tutaj gdzieś było w prawo.
Oho, coś mnie przycięło. Dobra. Okej.
Ogólnie, moi drodzy, też gramy na nowej aktualizacji farminga, ale mam wrażenie, że jakoś ta aktualizacja troszeczkę coś zepsuła. Nieraz właśnie czasem takie ścinki, przynajmniej z początku. Yy, sam jak się wczyta właśnie serwer. Nie wiem, czy tylko ja i Dosia odczuliśmy, czy wy też może. Dajcie znać nam w komentarzach. Chętnie poczytamy wasze tutaj odczucia.
No, o ile mają. O.
Dosia! <laughs> Uważaj, powoli, powoli, bo jakbyś dalej się przewróciła, to wiesz, potem ciężarówka leży.
Ej, ale ja widziałam o tym, no nie? Tylko...
Łowkami wjechałeś, wiesz, za szybko, nie? Na zakręcie.
Aha, bo ta przyczepa za mną nie ten. Ja myślałam, że ona skręca tak jak ja jadę jakby, w sensie...
Co?
Mm, znaczy właśnie, że ona nie jest taka sztywna. Że ma ośkę, coś takiego.
Co my tutaj? Aha, bo to jest... Dosia, bo tu była gałęź, zobacz.
No wiem, widziałam ją.
I ona tak mocno wystawała, ona blokowała, czaisz? Zobacz, nie blokuje.
A, a bo ciebie też?
Yy, to teraz, moi drodzy, jestem ciekaw, czy ja tutaj wyjadę. Dosia, możesz poczekać tam chwilę, nie?
Jasne, tylko mnie coś strasznie laguje.
I właśnie to jest, ta aktualizacja mi się coś wydaje, że popsuła, nie? Bo się jakoś tak... I też u mnie czasem na początku przynajmniej, teraz już może mniej.
No u mnie... Dobra, jadę już.
Dobra, jedziemy powolutku. Trzeba właśnie uważać na takie rzeczy, nie?
No.
Bo to widzisz, tutaj masz trzy belki, aż mam tyle słomy. I jeszcze w najbliższym czasie, moi drodzy, zamawiamy paszę dla naszych świnek, żeby nam z głodu nie poumierały.
Ja widziałam, co prawda, tu.
Możesz sobie ten tempomat ustawić, jak chcesz, nie?
Nie, ja nie mogę, bo ja mam takie lagi.
To się zatrzymamy może na chwilkę, nie wiem. Albo coś.
Dobra, czekaj. W ogóle tutaj dziwnie mi się kieruje, powiem ci.
Nie, co właśnie... To jest ta chyba aktualizacja, Dosia, co?
Ale fajnie z górki.
Jak myślisz?
Możliwe, tak, może tak być.
Bo wcześniej u ciebie dobrze działało, nie?
No le- dobrze działało.
Szału nie było. O, oj, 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 mi też właśnie ścięło teraz coś.
E, ej, tutaj na prawo chyba gdzieś zaraz, nasze gospo.
To jeszcze kawałek, Dosia.
Tak, wiem, wiem, ale powoli jadę. O tutaj, tylko jak my tu wjedziemy, Rok, słuchaj.
Mhm. Ty możesz jechać przodem na razie, nie? Ale ja muszę koniecznie tyłem wjechać, nie?
Co, bramę otworzę.
To wejdź sobie na razie na, tutaj na gospo.
No to bramę muszę otworzyć, czekaj.
Okej, okej. Pokierować cię?
Oj, chyba, ma, chyba przyda mi się twoja pomoc.
Dobra, to dawaj teraz mocno do lewej na początku.
Dobra.
Jeszcze, jeszcze. I teraz odbijaj w prawo.
Już?
Z...
O, a to już...
<laughs> Teraz to trochę...
<laughs> Za późno mi powiedziałem.
Żebyś się, wiesz, koło tego...
Tutaj?
Tak, dawaj. Żebyś koło słupa się wyrobiła, nie? Tylko powolutku.
No jadę powolutku.
Powoli, powoli.
Oj, ups.
A i przez chwilę chyba odpuściłaś, co?
<laughs> Chyba troszkę chyba tak.
Tak to byś może się wyrobiła.
O.
Dobra. I nie wiem, weź może sobie tu gdzieś do przodu, co?
Dobra.
I stań. I dawaj, choć będzie zaraz ze mną tutaj mi pomagała, bo mnie to będzie większe wyzwanie.
Oj, chyba tak.
Bram nawet nie zamyka, nie ma co.
Dobra. Nie zamykam.
Dobra, z racji takiej, że mm, z tyłu jest ciężko wjechać ogólnie, ale musimy tędy wjechać. Sobie skrócimy troszeczkę drogę polem.
Oho.
No damy radę, Dosia.
<laughs> Czekaj, drzewo wlazło przed chwilą.
<laughs> Dobra, ty chodź tutaj lepiej otwieraj bramę i tak dalej, byś się zaraz skierować. Tutaj, moi drodzy, musimy cofnąć koniecznie.
Jadę, jadę. O.
Dlatego właśnie na tej drodze było ogólnie ciężko cofnąć, tym bardziej, że pod górkę tutaj jest. Dlatego musiałem skrócić sobie właśnie przez te pole, nie? Dobrze, że jeszcze nic nie jest zasiane.
Sąsiad by dał.
<laughs> Dobra, może...
<laughs> Dobra, możesz na razie cofać spokojnie.
Ja nie wiem, z pierwszej osoby cofać czy nie?
A jak chcesz.
Chociaż nie, wydaje mi się, że nie cofnę z pierwszej osoby, bo lusterka są źle ustawione w nich, prawie nic nie widać.
O.
Gdyby może coś było widać, to może bym był w stanie cofnąć, nie?
O.
Tylko to się będzie musimy ogólnie cofnąć?
Okej. Słucham?
Bo tam koło tej obory jest takie z boku wejście, nie? Tam koło tej przyczepy, musimy aż tam cofnąć na ten, do tego, na te drzwi.
Mm. O matko, aż tam.
Mhm. Dlatego mówię, że to będzie niełatwe zadanie.
A, koło przyczepy. O jacie, czekaj, to jest tu. Tak, tutaj faktycznie. Może jakoś dasz radę, słuchaj, no nie wiem, liczę na ciebie. Wierzę w ciebie, może dasz radę.
E, dobra, możesz chyba powoli odbijać na ten, ten.
Hmm. Wiesz co, Dosia?
Chociaż ja się nie znam.
A czekaj, niech ja tutaj wejdę, zobaczę, bo tak...
Ej, a może ja pojadę, a ty mnie pokierujesz?
<laughs> Nie, ty, Dosia, chyba tutaj nie wiedziesz. Ewentualnie tak myślę, czy tu przodem może by nie wjechać, nie? Bo musimy w te miejsce gdzieś tutaj wcofnąć, nie?
No.
Tutaj nie możemy, tutaj jest gnojówka, aż tam musimy.
Mm, no nie wiem.
I ja nie jestem pewien, ja chyba się aż tak nie wyłamię, co tutaj na zakręcie?
To już jak wolisz.
Bo tu jest ta żmijka cała. Tutaj z kolei jest brama, jak myślisz?
No nie wiem, możesz spróbować.
Próbujemy?
Dawaj, próbuj. Co się może, co może nie pójść tak, ale już powinieneś moim zdaniem chyba wcześniej, a może nie.
No Dosia, chodzi o to, że ja mam tu bramę.
No dobra, dobra.
Dobra, jadę przodem, poczekaj.
Chyba jednak, no właśnie, byś nie wjechał jednak.
Pojadę na te pole, się zawrócę. Gdyby nie ta żmijka, to może by była jakaś tam szansa większa, nie? A potem sobie cofniemy tam na, wiesz, w tą lukę taką pomiędzy oborą i tam budynkiem tym, nie? I sobie wyjedziemy stamtąd.
Mm, no. Czekaj, tutaj jest. A, że tędy, dobra.
Dobra.
No nie wiem, czy potem tak wyjedziesz, ale okej.
Ale nie, ja tędy wyjadę, co wjeżdżam.
A, no dobra, dobra. No, dawaj, dawaj. Oho.
Czekaj.
Tu chyba nie.
A, już, już żmijkę załapałem, o nie.
O. Niedobrze.
Czekaj, jeszcze raz może, co?
Musisz chyba mega blisko tu wjechać. Przy studni jechać.
Przy samej bramie od razu spróbuję wjechać.
No. Ciężko, ciężko.
No takim zestawem to...
Tylko żebyś teraz w bramie się zmieścił.
<laughs> Czekaj, tutaj kombajn, dobra.
O, tutaj. Właśnie.
Żebyś teraz wyrobić tutaj koło tej pompy całej, czy co by to nie było.
Wyrobisz. O, <laughs> idealnie poszło. Czekaj.
Hmm, a może chwilę to te drzwi zamknąć?
Mogę? Oho. Żmijka chyba.
Damy radę! Lakier będzie trochę zdarty, ale...
Świnki troszkę.
Ale wjedziemy. <laughs> O nie.
Pomóc ci?
<laughs> Możesz pomóc trochę tył tutaj jakoś tam.
Popcham. O ile się uda.
Chyba się nie da. Co?
No chyba nie jednak.
Dobra, uciekaj, ja spróbuję z rozpędu może delikatnego.
No, <laughs> chcesz żmijkę chyba urwać.
To jakaś, nie wiem z czego to jest wykonana.
No nie wiem.
Taka mocna z tytanu chyba. <laughs> Dosia.
No i ciężkie dosyć.
A może ty podjedziesz tą ciężarówką i mnie z tyłu tego lekko przestawisz, co?
Um, <laughs> mogę spróbować, ale wiesz, z moimi umiejętnościami to...
Chociaż czekaj, czekaj, a może? Baby to się przycisnęło tutaj.
Wolałabym tego nie robić.
A to tylko delikatnie, Dosia, innego wyboru nie mamy. Musimy coś tu zrobić, nie?
Mhm.
Sama widzisz.
Weź tam próbuj, a ja idę po ten.
No na razie marne szanse, moi drodzy. Że ta żmijka w tym miejscu jest.
No jeszcze tylko... A muszę ciężarówką, czy mogę ciągnikiem? Bo teraz wiesz...
Ciągnik chyba nie da rady.
Tak mówisz?
Lepiej ciężarówką.
Hmm, no to już pierwsze problemy, moi drodzy.
No dobra.
Sami widzicie, tutaj drzwi są za małe.
Ej, ale to ja mam, nie mogę odczepić tych belek.
Nie, z belkami jedź.
A. Myślę właśnie, że coś mi tu nie gra.
Odczepić belki.
No.
<laughs>
<laughs>
Dawaj, dawaj.
Ta, tylko ja już coś sama wjechałam. W słup.
A którędy ty jedziesz dookoła?
No. A co, nie? Ja się nie wyrobię tamtędy.
No okej, okej, dobra.
No co, no co ty?
No właśnie dobrze jedziesz dookoła, żeby tam... Ja tutaj cały czas do przodu, nie? W miejscu.
Oho.
Hmm. No tak bym powiedział... No średnio.
Średnio. <laughs> Dobra, jadę na pomoc, ale nie wiem, czy ja ci pomogę, bo moje umiejętności to wiesz.
Tylko delikatnie. Do... <gasps> Czekaj, czekaj, a może? Już prawie, a teraz tutaj z tej strony. Aj, aj.
Ajajaj. O, bo się zaraz ja tutaj wykipruję na bok.
Dosia, może się za chwilę uda.
Słucham?
Ja coś czuję, że się uda.
Tak?
Tak.
Dobra, no to liczę na to. Szkoda ciężarówki.
Tutaj tak już porysowane.
O Jezu, ja tutaj...
Dobra, udało się, udało się.
O, to całe szczęście.
Sukces. Dobra, teraz dawaj, otwieraj tej wrota.
Już idę.
Ja już cofam.
A, już, już, już. Okej. Proszę bardzo, możesz wjeżdżać.
Ojej, oj, czekaj, coś...
Coś krzywo.
No krzywo, nie kierujesz mi tam nic.
<laughs> No, a nie, nie chciałeś, nie mówiłeś nic takiego. Dobra, mo- możesz cofać.
Będzie git?
<laughs> No teraz w lewo, w to drugie w sensie ten.
Dobra, już, już wystarczy, tu już wiesz.
A, okej, no dobra, chyba, że...
Teraz trzeba świnie wszystkie przenieść. Tutaj trzeba poklikać, moi drodzy. Dobra, potwierdzamy. Sprawdźmy to, czy są wszystkie. Poczekaj, chodź tutaj.
Już są, bo uciekną.
Dawaj, idziemy tędy. No, no, ile świnek, moi drodzy.
Coś trochę ubogo tu mają, bym rzekła.
Ubogo?
No.
No co mi tutaj więcej potrzeba?
Wody na przykład.
<laughs> Nie, słuchaj niby, że coś jedzą, ale... <laughs> Ty, pa, jakie wielkie. Weź stań koło jednej.
Dobra. Eee, czekaj.
Stań koło jednej sobie.
<laughs> Ja się boję ich.
Hmm.
A to tam, chrum, chrum.
Ty, no podobne jesteście.
Ty weź rok tam, dobra? I nara.
I ty i ona różowa. Nie zamykaj.
No.
Dobra. To co? Jeszcze może jakąś z belkę słomy?
Ja już ci nic nie pomagam, jak ty tak tutaj.
<laughs> Dawaj, to się pościelimy je tam.
Nie, ja idę jeść, to jest razem z moimi koleżankami.
To idź. <laughs> Oj. Dobra, moi drodzy, idziemy po Władimirca.
Dobra.
Ej, te belki to gdzie mam podjechać?
No poczekaj, zaraz podjadę.
A ty podjedziesz?
No tak, bo musimy do paszowozu przecież, żeby rozdrobić, nie?
Ale ten, nie, czy ja mam ciężarówką gdzieś wjechać?
No poczekaj tam koło tej bramy gdzieś tam, nie?
To wjadę może trochę.
Zaraz zobaczymy dokładnie, gdzie będziesz stawać tam. Wiesz co, będziemy musieli na pewno rozładować, nie? Szukaj miejsca.
No to...
Zastanawiam się, czy tam z tyłu yy, przed tą bramą nie zostawić przypadkiem, wiesz?
A. Ej, myślę, że to jest dobry pomysł.
Tylko tak gdzieś właśnie z boku bardziej.
Nawet idealny, bym rzekła.
Ja tam rozładować, czy też dasz radę?
Możesz ty, bo ja to, wiesz, trochę no...
Dobra, to bierz Władimirca, przez ten czas sobie tam otwórz garaż. Podapnij maszynę, co?
Mhm. Postaram się. Mam po...
Dobra.
Y, czekaj. A gdzie jest ten paszowóz?
No, otwórz sobie tam drzwi na końcu.
A, tutaj, okej, dobra, już podjeżdżałeś.
Mhm. Czekajcie, moi drodzy. Teraz tak i chyba było, chyba tak było. Dobra, mamy wszystkie belki. Szybki rozładunek. Dobra, sobie na razie stajemy tutaj z tyłu, aby nam nie przeszkadzał. Mm, dobra. Jak tam, Dosia?
No już podczepiam.
Tylko uważaj, nie zarysuj.
Jasne.
Dobra, to na szczęście tylko jest tego. Mm, same to wiesz, do wysypywania tutaj obok co było.
Dobra, ojejku, ale mnie nosi.
Powolutku, spokojnie, taka moc widzę chyba.
<laughs>
<laughs>
Ja nie umiem tym jeździć, o.
A bo to wspomaganie założone, pewnie dlatego, nie?
No właśnie, chyba...
Prawo. Dobra, i będziemy z samej góry wrzucali, więc podejdź blisko. No to musisz obok podjechać.
Już, już.
Tak nie podjedziesz.
No jak, obok tutaj.
No nie wiem, czy dobrze wyjdzie.
Moim zdaniem dobrze.
Czekaj, bo tutaj coś muszę zmienić. Mm, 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 o tak.
Oho, tylko ja tu nie wskoczę. Moi drodzy, słuchajcie, kto skakał po belkach z was kiedyś? Napiszcie w komentarzu.
Dobra, Dosia, jeszcze jedną.
Czy kiedykolwiek skakaliście po belkach?
Dobra, i lecimy, dawaj, tym świnkom teraz damy, co?
<laughs>
Odpalaj.
Okej. Możesz... A.
Tam też musisz pomieszać trochę, nie?
Nie wiem, miesza się?
Dobra, chodź, jedziemy. Trochę sam będę miał, jeszcze niedługo jakieś tam jedzonko im przywieziemy.
Aha, tylko ja to się chyba nie wyrobię.
No i Dosia, Dosia. I tu chyba będzie słoma w tym miejscu do sypania?
No nie.
Chyba tymi drzwiami. Tu przyczepa, to ja to przyczepę muszę przestawić.
Ej, może ja przyjadę właśnie przez stodołę chyba.
A czemu? Wyrobisz się.
No bo się nie, nie wyrobię się.
Na pewno się wyrobisz, dawaj.
No nie, ja już się nie wyrobiłam.
Tutaj ja zaraz podjadę tym ciągnikiem, jak chcesz.
Dobra, już stodołę otwieram.
Przez stodołę.
Czekaj, ty, a wiadro na tłumik jest?
Nie ma żadnej tam słomy.
<laughs> Co?
Żadnej słomy nie ma, spokojnie.
No jak, teraz w środku jest ze mną.
O, dobra, no i widzisz jak elegancko.
Zamyka to się czy nie?
Zamyka.
Dobra, powoli.
Dobra, gdzie mam jechać z tym?
Yy, to pierwsze po lewej za przyczepą teraz, nie? Możesz sobie jechać albo do środka, tylko świni porozjeżdżaj.
Wjadę do środka przodem.
A ja rozjechała już jedną.
Oczywiście.
Jedź dalej, dalej.
Proszę. Już, rozładowuję.
Nie w przejściu.
<laughs> Już.
Tutaj gdzieś. Nie? Pokaż jak to leci. Ale sypie.
No i nakarmione, podścielone świnki, tak to można.
Dosia, słomu się nie karmi świń.
Oj, <laughs> oj, no podścielone, no.
<laughs> Właśnie niedługo też jedzenie ma przyjechać ponoć, nie?
O jacie, ale roboty będzie.
Albo po nie pojedziemy sami, zobaczymy. Jak one tutaj tak hałasują, słyszysz?
No.
Podejdź sobie do jakiejś jednej, jakby non stop jadły.
No, chrumkają sobie.
Ja tyle chyba... Czekaj, ja wyłączę tego Władimirca na chwilę. Bo dam zaraz te obroty. Co, chyba tyle wystarczy słomy, co? Nie ma co więcej.
Nie starczy, gdzież, no patrz na całą tę oborę, tyle świnek.
A, bo obornik produkowały.
No ta.
Dobra, to ja cofam. Dobra, jadę z pierwszej osoby. Kieruj mnie tam.
Cofaj. <laughs> Dobrze, dobrze ci idzie. Oby tak dalej.
Dobrze?
No.
Okej. Dobra, to na razie tyle wystarczy im. Trochę słomy na zapasie mamy. Abyśmy jeszcze...
No ładnie.
<gasps> Abyśmy jeszcze tutaj otworzyła tego?
Co?
Yy, stodołę.
Dobra.
To jakaś kierownica brzydka. Te po lewej, tam się... Nie, to też się otwiera.
Ty.
Dobra, ale powiem ci, fajnie to skręca. Na tym wspomagają.
Właśnie dla mnie nie.
W sensie tak ogólnie jest mocno, nie? Ale bardzo przyjemnie.
O, byś mnie rozjechał.
To nie podchodź pod ciągnik, Dosia.
No ja tam stałam, ty we mnie wjechałeś.
<laughs> Dobra, się zaraz pokażę tutaj widzom coś ciekawego z tym paszowozem. Już pewnie niektórzy widzieli.
Tak?
Dosia, może nie wiem, czy ty widziałeś, czy nie.
Nie.
Czekaj, jeszcze czepię. Chodź tutaj, coś pokażę. Zobacz.
No.
Tutaj z tej strony.
Krówka.
<laughs> Ale jak wygląda.
<laughs> Ej, fajna.
Dobra. Wyjeżdżamy stąd. Wyrobię się czy nie? Ajajaj. Dobra. Będzie trzeba się te ciężarówki odwieźć potem jakoś. Będziemy stąd walczyli, aby wyjechać tą ciężarówką. Troszeczkę jednak jest za duża. Następnym razem powiem, że chcemy troszeczkę mniejszą.
No, spora dosyć. <laughs> Ja widziałam, jak ty jej po, <laughs> po tym przejechałeś.
Co to było? To, to chyba była tego rampa, nie? Do wyskoku.
Prawie krawężnik zaliczyłeś.
<laughs> Rampa w niebo. Dobra, to się zamykaj tego bramy na razie.
Mhm. Dobra, żeby sprzętów nie pokradli.
Jedną, drugą wam sprzęt rozkradną.
No mi golfa ukradną jeszcze.
Dokładnie.
Pięknie stoi.
Dobra, kluczyki zabrałem, żebyś tam, wiesz, nigdzie tym Władimircem nie odjechała.
Mm. Mhm, spokojnie.
To przestawimy. Także co, moi drodzy, będziemy chyba się żegnali z Dosią i naszymi świnkami. Świnki na szczęście całe, zdrowe, dosyć spore już. Na razie tylko trzydzieści dwie sztuki, ale chyba nam wystarczy, co Dosia?
No, całkiem sporo.
Dobra, chodź, idziemy.
Czekaj, ale już obornik zaczął się produkować, czy nie?
No, nie mają jedzenia.
A to tylko słomę trzeba. Bo to potem będzie chyba obornik w tym miejscu, jak mi się wydaje.
<laughs> Trzeba będzie sprzęty pozabierać.
Bo to jest, no właśnie tak, nie? Yy, będzie już trzeba przeprowadzić tego yy, do gnojówki, nie?
No.
Nie wiem, czy tutaj postawimy, czy może gdzieś indziej, może gdzieś indziej, bo to tak, że w przejeździe nie było. Może gdzieś tutaj bardziej wstawimy, w krzaki.
A to później się pomyśli. Później się pomyśli.
Jak zwykle. Także moi drodzy, była dzisiaj ze mną Dosia. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Tak, byłam ja.
Zachęcam do zostawienia łapki w górę. Wpadnijcie na kanał do Dosi, moi drodzy, wbijamy jej pięć tysięcy subskrypcji do końca miesiąca, tak?
Zapraszam. Do końca czerwca. Uuu, no, liczę na was.
Także ambitny cel, moi drodzy.
<laughs>
Wysyłajcie znajomym Dosi kanał, jeśli jeszcze nie subskrybują i namawiajcie, żeby subskrybowali. A my się tymczasem z wami żegnamy i trzymajcie się do kolejnego. Cześć!
Pa, pa.